Au, kto to tu postawił? Iza!
Co jest, Bryan? Przestań się drzeć, zepsujesz niespodziankę.
Jaką niespodziankę? I co to właściwie jest? I dlaczego stoi w naszym salonie?
Jak to co? To najnowsza kolekcja Barbie Cutie Reveal Zimowa Kraina. Wszystkie lalki kryją się pod mięciutkimi ubraniami zwierzątek.
No nie gadaj! Mogę otworzyć lalkę jelonka? O, albo husky! Uwielbiam husky!
W kolekcji jest też miś polarny i sówka.
Biorę jelonka.
Nie, nie dotykaj, to dla dzieciaków na piżama party.
Czy ktoś powiedział piżama party?
Ale Bryan, poczekaj.
Lecę się przebrać!
No i poszedł. No i co robimy? Planszówki? Były. Kevin sam w domu? Było. Przydałaby się jakaś nowa rozrywka.
Hello, hello, nie zaczynajcie beze mnie!
Yy, co tu jest grane?
Co jest? Spóźniłem się?
Na co?
Na piżama party!
Hmm, nie ten adres, panie kocie.
Iza!
Nie zdążyłam cię zatrzymać, to miała być niespodzianka. Jaka niespodzianka? A taka. Wow! Trzy tuby niespodzianki Barbie Cutie Reveal! Tego nam było trzeba. To zimowa kolekcja z mięciutkimi, słodkimi zwierzakami. Każda tuba ma cztery torebki niespodzianki. I można zmieniać Barbie i zwierzątko zimną wodą.
Tam jest jelonek.
Bryan, oddaj jelonka.
Jelonek jest mój.
Nie zachowuj się jak dzieciak, no dawaj.
Nie oddam.
Bryan, no, złaź stamtąd. Ach, ci dorośli. Czas otwierać tuby. Pierwsza tuba z pieskiem husky. Ciekawe, jak będzie wyglądała Barbie.
Hejo, hejo, jestem husky. Zasłużyłem na oklaski.
Woohoo, brawo! Cześć, moje dziubaski. Chcecie wiedzieć, jak wyglądam? No jasne, nie możemy się doczekać. Pozwólcie, że trochę ogarnę moją burzę loków. Ale masz ekstra niebieskie włosy. Mamo, mogę sobie takie zrobić? Jasne, za jakieś dwadzieścia lat. Je, mama się zgodziła. Piąteczka. Czas na torebki niespodzianki. Uuu, ekstra buty. Sama bym sobie takie kupiła. Pasuje mi ta opaska, co nie? O, ale maluszek. O, odkryłyście moją stylówkę. Pozwólcie, że się przebiorę.
I oto jestem. Wow, piękna! O, widzę, że masz nowe futerko. To to samo, które miałam wcześniej. Wow, super! Hej, dlaczego ten piesek śpi? Przecież nie może przespać naszej piżamowej imprezy. Wystarczy trochę lodu.
Mami, już wstałem!
To mi się podoba. Czy ja też tak mogę? Uuu, widzieliście ten makijaż? Sorry, zapomniałam ci oddać opaski. No właśnie, czegoś mi brakowało. Kolejna tuba niespodzianka, poznajcie jelonka.
Jelonek, wreszcie!
Bryan, zostaw jelonka!
Ale on jest taki mięciutki.
Hello, hello, jestem Jelonek, zapowiada się dziś piękny dzionek!
Uuu, Barbie, ale masz fajniste dzwony i kopytka. Cool! Jelonku, jestem bardzo ciekawa, jak wyglądasz. Mówisz, masz. Hu, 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 ale mam fryzurę. Muszę się trochę ogarnąć. O, jeszcze gorzej. No dobra, dajcie mi chwilę. O, zdecydowanie lepiej. Wiedziałam, że będziesz śliczna. Chcesz zobaczyć swoje niespodzianki? Jasne. No nie, kolejne ekstra buty. Ja zwariuję.
Iza, co ty masz z tymi butami?
No nie wiem, chyba jestem butoholiczką. Jaka opaska! Takiej jeszcze nie widziałam. Tylko nie zapomnij jej oddać Barbie.
Mały, słodziaśny jelonek!
O, chyba zasnął. Obudzimy go później. No i co? Czas się przebrać. Ciekawe, jakie futerko będzie miała Barbie jelonek.
Wow!
O tak. Tym razem nie zapomniałam o opasce. A te buty są po prostu rewelacyjne. Barbie wygląda jak milion dolarów. Zobaczmy, czy ten słodki reniferek otwiera oczka. A ty, Barbie, jaki masz makijaż? Misiu, przyszła i twoja kolej. No wreszcie, nie chcę nic mówić, ale trochę tu ciasnawo. Łahaha, ale bialutki misiu.
Cześć, tu biały miś polarny! Przytul mnie, nim będę czarny!
Się robi, misiu. Dobra, Lenka, daj miśkowi trochę przestrzeni. Musi ściągnąć kostium. Ale on jest taki mięciutki i milusi i ma słodkie łapki. Uwaga, uwaga, to moje drugie ja.
Ale piękne srebrne włosy! Barbie, zazdroszczę ci! A widzieliście te piegi? Są mega urocze. Dawajcie torebki niespodzianki, Barbie musi się w coś ubrać. Oczywiście miśkowa opaska. Nie no, futrzana spódniczka! Zaklepuję ją. Poczekaj, poczekaj, Barbie musi to wszystko przymierzyć. No i musi być mniejsza wersja Barbie, czyli misiek.
Dobranoc.
Ciekawe, jaki ma wzór futerka.
Wow!
No pewnie, w misie. A czego się spodziewałaś? Ja już gotowa. Wyglądasz super słodko, misiek, wiesz o tym?
Oh yes!
Dzięki! Nie wiem jak wy, ale ja chcę zobaczyć jej makijaż. Uuu, to się nazywa kolor. Dzięki za oglądanie. Piszcie w komentarzach, która Barbie wam się najbardziej podoba, bo ja nie mogę się zdecydować. Są takie śliczne. Mega akcesoria, mega ubrania, mega zabawa. Już wkrótce pojawią się nowe serie i nowe zwierzątka od Barbie. Zgadniesz, jaki będzie ich motyw przewodni? Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał.